Psalm dziewiętnasty. Przewodnikowi chóru psalm Dawida. Niebiosa głoszą chwałę Boga, a firmament obwieszcza dzieło Jego rąk. Dzień dniowi opowiada słowo, a noc nocy oznajmia wiedzę. Nie ma języka ani mowy, w których nie słychać ich głosu. Ich zasięg rozchodzi się po całej ziemi i na kręce świata ich słowa. Na nich wystawił namiot słońcu. A ono wychodzi jak oblubienie ze swojej komnaty, cieszy się jak mocarz, który rozpoczyna bieg. Wyrusza z jednego krańca nieba i obchodzi je aż na drugi kraniec, a nic nie ukryje się przed jego żarem. Prawo Pana jest doskonałe, nawracające duszę, świadectwo Pana pewne, dające mądrość prostemu. Nakazy Pana są prawe, radujące serce, przykazanie Pana czyste i oświecające oczy. Bojaźń pana jest czysta, trwająca na wieki. Sądy pana prawdziwe wszystkie są słuszne. Bardziej pożądane niż złoto, niż mnóstwo szczerego złota, i słodsze niż miód, nawet niż plaster miodu. Także twój sługa jest przez nie pouczony, a kto ich przestrzega otrzymuje wielką nagrodę. Lecz kto dostrzeże własne błędy? Oczyś mnie z tych, które są ukryte przede mną. Chroń też swego sługę od zuchwałych grzechów, aby nie panowały nade mną. Wtedy będę nienaganny i wolny od wielkiego przestępstwa. Niech będą Ci miłe słowa moich ust i rozmyślanie mego serca, Panie, moja skało, mój Odkupicielu.